Mały koń w stadzie. Część siódma. Cudna klacz. Patrz, tam te koje, konie tam stoją. Ciekawe po co. Jak to po co? Pewnie coś się dzieje. Chodź. Zobaczymy. O co chodzi? Atena! Ona spada! No właśnie. Uciekłem od mojej pani, aby ją uratować, ale niestety nie dam rady się wspiąć. Ja spróbuję. Dasz radę! Pomogę ci. Dziękuję, mój bohaterze. Uuu. Wow, to mogę wracać do domu. To masz dom? Pewnie, że tak. Mojej pani ma na imię Vanessa. No, rozumiem. To pa. A jak ty masz na imię? Yy, ona? Ma na imię Borowianka. Też bardzo fajna klacz. Dziękuję ci jeszcze raz za uratowanie mojego życia. To drobiazg. Mieszkasz gdzieś jeszcze w stadzie? Ym, no, tak szczerze? Nie, nie mam stada. Razem z Mijamorą Kadenzą nie mamy. Może chciałabyś dołączyć do naszego? Oczywiście, jeśli Plamek się zgodzi. Mam nadzieję, że się zgodzi. Dla tak pięknej klaczy musi być miejsce. <laughs> Ale weź, nie jestem taka piękna. Ależ oni do siebie pasują. Ta, tak jak ja z gruszką. Masz dziewczynę? No weź, taki cudny chłopak, to znaczy ogier jak ja, musi mieć dziewczynę. A moja dziewczyna jest cudna. Tak, wiem, klaczka marsz. Hej, skąd? Aha, no tak, jestem kucemka marsz. Nie. Nie.
Dobrze. Chodźmy. Gdy konie zeszły już na dół, klacze i ogiery rozmawiały oddzielnie. Ale miałaś szczęście, ten przystojny ogier uratował cię. Och, we, no jest przystojny. Chłopie, ale sobie cudną klacz znalazłaś. Mhm. Jest rzeczywiście wspaniała. No. To co? Idziemy do stada? Pewnie. Dziewczyny się zgodziły, to znaczy przynajmniej A T. No, możemy już iść? Ja jestem gotowa. Ja też. Ja. Chodź, może my pójdziemy przodem, nie będziemy im przeszkadzać, Kadenza. Tak, dobry pomysł. Hmm. Chodźmy z resztą stada. Tak. I razem poszli w kierunku stada um, Markiza i Rubinka. Rubina. Daleko jeszcze? Nie wiem. Nie mam pojęcia, gdzie jest wasze stado. To więc nie mogę określić, gdzie ono jest. Myślę, że już niedaleko. Mm. <laughs> Rubin, mógłbym z tobą porozmawiać? Pewnie. Ja pójdę porozmawiać z Kadenzą. O co chodzi? No bo podoba mi się strasznie ta klacz. No, nareszcie masz. Hmm, nawet jeszcze nie poznałeś klaczy. Jest kasztanka tej samej rasy. To może być klacz innego Trailwalkera. Ja bardzo bym chciał mieć Atenę, wiesz o co chodzi. Chciałam, żebym za... została moją dziewczyną. To powiedz jej to. Nie teraz, wolałbym, gdy już dojdziemy do stada. Okej. Wstydzisz się, przyznaj. Ciszej, bo nas usłyszy. Dobra, dobra. Dobra, już idziemy. O, to czekaj, zawsze muszę iść tyłem.